Płynę.
Płynie, Bakster płynie po Skajka krainie. Skajek, jak żeś go tak rozwalił? Ej, może dopłynę.
Nie wiem. Lecę się dowiedzieć.
<laughs> Ej, stary, chyba nie dopłynę. Ale będą mi jaja.
Ja też nie. Ja też nie dopłynę. Wracamy się.
Tak, wracamy się, no. Może na styk dopłynę? Dobra, do, na styk, chopie. O!
Ja się wracam.
Skajek, to ulepszaj tam wszystko, a ja, ja zobaczę, co tam jest na tej łódce. Na, znaczy na tym statku, bo to w sumie nie łódka. Może będą jakieś armaty. Dobra, na razie muszę e, naładować.
A, ginę.
Nie gin! A właśnie, zginąłeś?
Mam, mam połowę serca.
Aha, czyli jednak się ginie. No to ja będę musiał jakoś to inaczej zrobić później, żeby wrócić.
Jest! Dopłynąłem, ale połowę serca mam.
Dasz radę. Jesteś zwycięzcą. Wiadomo.
Wiecie.
Dobra. Dobra. Pa. Ej. Aha, tu mogę się zanurzyć, ale mogę tam wpłynąć?
Dobra, ja będę drzewa rąbał.
Jak się za... Ej, jak się wynurza? Co tu się dzieje? Ej, nie mogę się wynurzyć! Co się dzieje?
Coś się dzieje.
Dobra, utonę. Nie wiem, jak się wynurza, nie jest to pokazane. C się zanurza, ale jak się wynurza? Nie chcę budować, nie, nie, nie czas.
Ja nie wiem, ja się nie zanurzałem. Eee, zaraz ci powiem, jak się dzieje.
No, to masz mało czasu.
Było płynąć przed ciebie C, aby ten spacja, by się wynurzyć.
A spacja, kurde, zapomniałem. Nie pomyślałem nawet o spacji, żeby dać. Dzięki.
Ok.
Ty, ale ja i tak chyba wezmę sobie i umrę. A nie, bo mi będzie życie ten tracić. Bo ja nie mam gdzie stanąć, wiesz, żeby się, tak by zregenerować siły. Bo cały czas niby pływam, chociaż że stoję. No nie no.
No.
Dobra, przecież stoję. O, dobra. Uff, muszę wskoczyć na ten statek. Myślałem, że na niego dopłynę, ale nie mogę. Chyba na tym statku nic nie będzie, coś tak czuję. Takie mam przeczucie. Ale zobaczymy.
Znalazłem żywokost.
Yy, to dobrze.
Awans na czeladnika w zbieraniu, wow.
O, ty dobry jesteś. Mogę to tworzyć? Nie no, serio nic tu nie będzie? Tyle płynąłem, tyle starałem się, żeby tutaj coś...
A życie się regeneruje.
No to, to dobrze.
Powoli.
Kurde, ale... Proszę wyjść tutaj. Czemu nie mogę wychodzić po schodach? Czy to jest tak, taka trudna umiejętność? Muszę skakać po schodach. Nie, to na pewno się nie da wyjść. Ale dziwnie. Myślałem, że tutaj powinno coś być, jakieś skarby, no. Chyba że to nasz okręt. A nie, to też powinno coś być.
Skajek, jestem tym, pi piratę jestem, a nawet nie ma tego.
Piratę? Hook?
Piratę, nawet nie... A tutaj się steruje, dobra. Teraz jestem piratę. Uuu, jestem hookiem.
Jesteś hookiem?
Bakster Hook.
Aktor hook.
Bakster Hook. Nie, czekaj. Hugo Bakster. Nie, średnio.
Huko.
Hugo, Hugo.
Hukokopter chyba.
Hugo Kop. Dobra. Teraz to jestem parkurowiec. Ej, ale pytanie za sto punktów.
Kurde, nie pogadasz.
Czy... Która wyspa? A dobra, już tamto. Dobra. Jolo, płyniemy. Miejmy nadzieję, że... Nie, nie, nie zanurzaj się! Maniek, kurwa! Ej, chyba tracę szybciej ten. Yy...
O, o, o.
Nie no, kurde, jak nie dopłynę, to będzie beka.
Mogę budować!
Jej, Skajek w końcu. Dobra, powinienem dopłynąć, bo już tak mi się, tak, takie mam coś przeczucie, że ideolo będzie. A najwyżej stracę jeszcze życia.
Ideolo.
No jopie. Ale żeś ściął tego drzewa. O kurde, ale to wygląda puste jak... Miejmy nadzieję, że wyrośnie nowe, bo to tak jak dwa na dziesięć wygląda.
<laughs> To pójdziemy dalej.
<laughs> Będziemy chodzić tak dziesięć kilometrów, nie no. Skajek musi nową, <laughs> nowe piętro zbudować. Dobra, i tak nie dopłynę. Ale będę życie tracił. O kurde, ale dużo życia się traci.
Budowałem trochę, yy, trochę tej yy, sufitu i dalej nie mogę. A ja mogę, dalej.
Dobra, na styk! Jest! Na styk. Przeżyłem na styk. Ja pierniczę. Jeszcze dwa razy i bym zginął.
<laughs>
Nawet nie biegam, pierdzielę. Odpoczywaj, idę se usiąść. Teraz ty rąbiesz.
Ja cały czas rąbię. Oh yeah.
To dobrze. <laughs> Ojeju. Yy, jestem buntownikiem z wyboru. Mam sto procent prędkości ruchu i jedną sekundę, jedna, ten, prędkość ataku jeden jeden. Chyba będę sobie musiał coś, jakiś itemek kupić, ale na razie mobów nie widzę. Z Lola. A, dobra. A jak ten słoń mnie zaatakuje, to się wkurzę. Haha. Skajek, czemu się tak wychylasz do tyłu? Ej, Skajek, czy to u mnie tak samo śmiesznie wygląda? Popatrz. Fiu!
No.
<laughs> Co się dzieje?
No bo próbuję się dostosować, żeby to zbudować.
Halo. Nie mogę, nie mam już chyba tych drzewa. Ej, słyszę sam siebie. Halo, bro.
Halo, halo.
Eee, chwilą miałem opcję, że mogłem wybudować tutaj zrobić. O jest. Nie możesz już tego wybudować, nie mam pewnie drewna.
Dobra, mamy ten... Co ty gadasz?
No, tylko czterdzieści.
Kurwełe. No to, ale dwadzieścia kosztuje. To powinieneś mu...
No, ale nie mogłem. Tak było napisane. A miałem na niebiesko.
No to podejdź bliżej. To podejdź bliżej. Spróbuj. Dobra, kończymy ten domek i kończymy na razie granie. Dawaj Sky, próbuj. Jesteś zwycięzcą. Dobra, a ja idę jeszcze trochę porąbać.
Jestem zwycięzcą.
Cześć słoń.
Yy, nie to.
Cześć Skajek. Zebra, zebra, zebra.
Yy, yy, mam na czerwono.
Dobra, trudno. To ile jeszcze tam potrzebujemy?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć yy, tutaj tych, tych, tych do sufitu.
Czyli... Czyli sto dwadzieścia, tak? Bo jedno dwadzieścia kosztuje.
No, no, no.
Spoko. Ja zrobiłem tam taki specjalny ten stół, czy jak to się nazywa, żeby nam nie zrajdowali.
Okej.
Zawsze spoko.
Proszę dojść ten.
Tak, tak, robię drzewo.
Ej, nie możesz tego używać, nie mogę drzwi otworzyć, czaj?
Czemu?
Nie możesz tego używać, napisane było.
Aha, musisz za sobą masz takie coś i musisz to zaznaczyć. Tam taka księga.
Za tobą? A.
No, jakoś tam musisz to zaznaczyć, żebyś był wtedy, żeby to był jako twój domek. To jest tak jak, wiesz co, tak jak ten stół z narzędziami w Raście.
Zostałeś buntownikiem.
No i dobrze, jesteś buntownikiem, stary. Buntownik z wyboru, no. Co zrobisz?
E, atakowanie innych obiektów, no ja to zniszczyłem niechcący. Obiekt straci właściciela za trzy godziny. Spoko.
Dzięki.
Spoko.
A może nie można mieć bazy we dwójkę, to było głupie. Nie, no musi być możliwość.
No.
Dobra, to ja jeszcze narąbię więcej, zbuduję jeszcze raz ten stół. Dokończymy dach i na razie będziemy kończyć. A Skajek się opierdziela, widzicie?
Eee, patrzę statystyki graczy online. Na F jedenaście możesz zobaczyć statystyki.
No ja, ty, jestem, nie jestem myśliwy, więcej drzewa wziąłem, zero górnika, lepszy zbieracz, kowal... Kowal? Ja jestem człowiek kowal.
<laughs>
Nie możesz tego użyć. To jakoś musimy to zrobić, chyba obydwoje będziemy musieli zbudować taki stół, żeby było dla mnie i dla ciebie.
No.
Ile masz drzewa?
W tym momencie czterdzieści tylko. Idę, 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 idę trochę ten. A nie mogę wyjść z domku teraz, bo nie możesz tego użyć.
A, a ile kosztuje stół? Zobacz, ile stół kosztuje. Haha. Dzień dobry. Ej, jesteś na czerwono.
Dobry.
U mnie.
Na czerwono?
No. Bo mi zniszczyłeś to pewnie.
Bo jestem buntownikiem.
O, proszę. A mogę cię...
Ej, co mam nacisnąć na to?
Ej, nie, mogę cię przydzielić, mogę cię przydzielić. Jaki ty masz nick?
O, ty przyjdzie.
Skajek?
No.
Gracz Skajek nie istnieje. Cyk, ej, a duże...
Jak to?
Aha, bo wszystko z caps locka dałem, dobra. Dobra, już jesteś.
Yeah.
Możesz otwierać, możesz budować i niszczyć ściany.
Yeah.
Świetnie.
Jestem zwycięzcą.
E, je-, jesteś skajownikiem. E, <laughs> e, robimy tab.
<laughs>
Jesteś królem skajowników.
O kurwa.
Piątka.
Taki zaszczyt.
Ja nie mogę budować.
Ja też nie.
A, wiem czemu. Nie ro-, nie zrobiliśmy umocnień, panie skajowniku. Bo tutaj...
Tego nie możemy budować?
Bo potrzebujemy umocnienie, które będzie tutaj. Czekaj, gdzie jest dziura? Tu. Widzisz?
Aha.
To jest to jak te w raście. Y, I piątka.
A. Takie jaja.
Takie arbuzy. Dobra, aha, ale tu dalej nie można, bo nie mamy umocnienia dalej. Świetnie. I musimy dać cztery umocnienia.
No.
Ale one bardzo dużo kosztują.
To trzeba ich budować.
To trzeba zrobić te małe umocnienia. Bo ja zrobiłem duże. A, małych... Aha, małe to są tylko wsporniki. No nie, dobra, to jest supy trzeba. Dobra, to tu. Teraz możesz zrobić podobno, teraz podłogę, tę górę. Yy, halo, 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 halo. Pięć.
O, mogłem, no.
Dobra, ja dam. O, świetnie, ale tu chyba już nie będziemy mogli narać. No nie możemy.
No nie.
Ile masz drzewa?
Będzie nam poleciał łeb.
Ile masz drzewa?
czterdzieści.
O, okej, to ja potrzebuję jeszcze sto?
No, to trzeba i po ten, pozbierać.
sto. Dobra, to ja, to ja jeszcze na szybko pozbieram.
Dobra. A ja też mam iść? Ci pomóc?
No, jak chcesz. sto i tak tylko potrzebujemy. Nie wiem, jak chcesz.
Ja muszę najpierw coś zjeść.
Ej, kamienia nie mam.
Na jeden naciśnij.
Nie, to nic nie daje. Nie mam kamienia.
To nie wiem.
To ja bym mi się skończył. Kurwa, słoń mnie atakuje.
Do domu wylatuj.
Co? Ej, on w domu był.
Nie był.
Był w domu za tobą. Naprawdę. Co tu się dzieje?
<laughs> Ja nic nie widziałem, ale spoko.
Patrz co mam.
O, pochodnia.
Pochodnie mam. Ale nie mam kamienia, będziesz musiał ty iść. Idź na rąb tego. Na rąb drzewa, no bo musimy skończyć domek. Ja idę, ja idę stąd, ja ci będę oświetlał drogę, chodź.
Dobra.
Tylko szybko, bo nas zaatakuje ten słoń i będzie lipa. Dobra, gdzie jesteś? Tutaj, okej. A nie lepiej za, tam na prawo? Tu chodź, tu, tu, tu. Tu jest bliżej. A tu jest kamień. O, ten kamień chyba też można rąbać. To później kamieniem się zajmiemy. Na razie robimy drzewo.
No.
Znaczy skończymy to, no to, to spoko, później, w następnym odcinkach. Chodź, chodź, chodź.
Rżnij go.
A.
Jak teściową.
Nie. Obrzydziłeś mi.
<laughs> Umieram, nie?
<laughs> Moje życie straciło sens.
Wspomniałeś. Staram się podpalić drzewo, ale się nie udaje.
Awans, drwal na ekspert.
Ty, rzuciłem pochodnią.
Jestem ekspertem w rąbaniu. Oh yeah.
Dobrze rąbiesz, jak nikt inny. Dajesz, Skajek. Następne drzewo, następne, szybko. Panie, potrzebujesz ile? sto... I sto czterdzieści.
Wow.
Skoczę ci na głowę, może to coś da. Chodź dalej, chodź dalej, Skajek, tutaj. Szybko! <laughs> Ej, mogę skoczyć na drzewo? Patrz! Jestem drewnianym królem! Uuu! Ja pierniczę, aż se screena strzelę. Uuu! Alo, ej! Grunt mi się... No nie, zniszcz...
<laughs>
zniszczył mi drzewo. Tak pięknie wyglądało.
A jak one wibrowało, oh yeah.
<laughs> Co się dzieje? I znowu jestem król Julian. Ej, halo. Chciałem być królem drzewa. Moje drzewo!
<laughs>
<laughs> Nie wyszło, Skajek, jak to? Nie no, na to nie wskoczę, Skajek bez jaj. Ej, on ma kokosy, dawaj kokosa. Poka kokosa. Ja chcę kokosa. Ej, ja chcę ko... Dawaj kokosa. Mogę go wziąć? Nie.
Kokochy!
Nie, nie, nie ma. Ej, Skajek, ile masz drzewa?
Nie ma. Nie można kokocha?
Skajek, ile masz drzewa?
No jak chciałem kokocha. Yy, sto czterdzieści cztery.
No to chodź, idziemy już. O, to, to tyle co hercy w tych monitorach. Uuu, przypadek nie sądzę.
Oh yeah!
<laughs> Dobra, tego słonia i tak trzeba będzie zabić prędzej czy później. Nie chcę na razie chodzić, nie chcę chodzić. Dobra, chodź, chodź. Skajek, chodź, chodź.
Idę, idę.
Chodź, noc nadchodzi, bo...
A jak ładnie mnie witasz.
No dokładnie, dobra. Teraz robisz dwa takie. Tutaj w rogach, tu, tu i tu.
Ma takie?
I robimy sobie wyjście.
Yy, szukam tego. Mam to. Drewniany słup, tak?
No, no, no.
Za pięćdziesiąt.
W sumie mogłem go zrobić tu. No dobra. No i zrób dwa po bokach, żebyśmy mogli robić dach. Świetnie. I jeszcze z drugiej strony. Dobra, i teraz robisz dwa u góry.
Awans, uczeń.
Uuu, uuu. Czekaj, mogę słonia podglądać. Chodź tu, słoniku. Po...
Podgląd. Co za fetysz.
Pokakieła, pokakieła. <laughs> Dobra. Jeszcze teraz robisz dwie.
No, robię ścianę.
Uwaga, Skajek kończy budować nasz dach. Znowu się wychyla. Patrzcie jaki, ej, patrzcie jaki. Człowiek gibki, no. Kur.
Kur.
Pół. Nie było śmieszne, uderzyłem głową.
<laughs>
No i dobra, i słuchajcie, patrzcie, co zbudowaliśmy. Mamy pierwszy domek.
Yeah.
O, to tutaj może stanę. Ej, halo. No, więc yy, Skajek, żegnamy się. Dziękujemy bardzo za oglądanie.
Okej.
Trzymajcie się. Był ze mną Skajek. Pa, pa!
Yeah, elo, elo.
Pa, pa!